Cześć, mam na imię Mariana. Dziś pokażę Wam dwa lokale usługowe na osiedlu Natura Park, które są dostępne na sprzedaż. To naprawdę świetna okazja, by zainwestować w przestrzeń rozwijającej się części osiedla. Zacznijmy od pierwszego lokalu. Ma prawie 95 m2, duże okna i wejście od centralnej części osiedla gwarantują łatwy dostęp dla klientów. To idealne miejsce na kawiarnię, gabinet czy mały sklep. Układ wnętrza jest przemyślany, co daje spore możliwości aranżacyjne. Zakończenie budowy jest przewidziane na drugi kwartał tego roku, więc już dziś możesz rozpocząć planowanie własnego biznesu. Jeśli szukasz większej przestrzeni, mamy lokal o powierzchni 142 m2. Również wyróżniają go duże witryny i okna na trzy strony świata. Lokal można wykorzystać jako open space, podzielić na kilka funkcjonalnych pomieszczeń lub prowadzić w nim różnorodne działalności, od gabinetów usługowych po sklep specjalistyczny. Jeśli szukasz lokalu usługowego, zapraszam do kontaktu. Chętnie odpowiem na wszystkie pytania.